Witam Was serdecznie na testyTV i dzisiaj mam dla Was, poczekajcie, niech no policzę, trzy, trzy doskonałe informacje. Po pierwsze, na tej oto strugnicy zagości dzisiaj świetny, świetne narzędzie. Po drugie, słuchajcie, totalna niespodzianka, będzie to narzędzie produkowane w Polsce. Tak jest, doczekaliśmy się. Aż trudno mi naprawdę uwierzyć, że jest w końcu kolejny polski producent, który będzie na naszym rynku rozprowadzał i produkował swoje narzędzia. I trzecia informacja to taka, że Wy również tutaj na testyTV będziecie mogli dowiadywać się o tych sprzętach z pierwszej ręki, czyli przeze mnie. Tak jest. I dzisiaj, słuchajcie, as z rękawa, tada! Takie oto narzędzie chciałbym dzisiaj Wam pokazać. Któż nie lubi z Was pracować precyzyjnie, prawda? Myślę, że każdy stara się przynajmniej pracować precyzyjnie. A tutaj takie oto narzędzie. Z tej strony będzie logo. Firma Shark, bo jeszcze nie podałem Wam nazwy. A to narzędzie, kto wie jak się nazywa? Szczelinomierz klinowy. Tak jest. Precyzyjne narzędzie, które pozwala Wam pracować z jedną dziesiątą milimetra. Jak się tym pracuje? Bardzo prosto. Pamiętajcie tylko, że to jest wykonane w całości z aluminium, więc jest to materiał miękki. Jeśli będziecie dokonywać pomiaru przy materiałach czy jakichś obiektach twardych, no to trzeba zwrócić na to uwagę, żeby za bardzo tego nie kaleczyć, bo no, ma to nam posłużyć jakiś dłuższy czas, prawda? Mamy tutaj żeliwny czy stalowy, żeliwny chyba jakiś blat, trzy rowki teowe. Chcę sprawdzić ich szerokość. Cały pomiar, słuchajcie, dokonujecie w ten sposób. Wkładacie ten liniał tutaj w tą szczelinę i macie idealny, słuchajcie, tutaj jest dokładnie osiem milimetrów, tutaj osiem, tutaj osiem. Sprawdzimy sobie suwmiarką, nie ma sprawy, może tą cyfrową będziecie widzieć dokładnie. Proszę bardzo, osiemset, osiem zero trzy, tak podaje ta suwmiarka, tutaj osiem zero trzy jest na zero, osiem zero dwa. W meblach, słuchajcie, wstawiacie okna, chcecie dokładnie znać, chociaż z oknami może nie. Jeśli wstawiacie okna i macie jeszcze ramę wstawioną, czy framugę okna macie wstawioną i są jakieś kliny, również można to zastosować. Przy meblach genialna sprawa. Szuflady.
Tutaj mam dokładnie cztery. Tutaj mam dokładnie cztery, czyli cztery milimetry. Mam pewność, że ta szczelina jest równoległa. Mogła być troszeczkę mniejsza, ale tutaj w tych szufladach jest sporo naładowane i wolałem zostawić trochę to większe, żeby mieć jakiś tam margines, kiedy szuflada by siadła. Tyle w temacie. Myślę, że krótko, zwięźle i treściwie. Prosiliście o polskie produkty? Proszę bardzo, firma Shark i taki oto szczelinomierz klinowy. Link tradycyjnie w opisie, a my z produktami z firmy Shark widzimy się już niedługo. Jest tego trochę, a w, w tym roku będzie dużo, dużo więcej. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.